Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje rozmyślania na pierwsze soboty miesiąca. Zaczerpnięte treści pochodzą z dzieła Najświętsza Panna wzorem pokory i cichości. Słuchaj i patrz oczami ducha. Pożegnanie Jezusa z Maryją. Śmierć pozostawia zawsze wokoło nas bolesną pustkę, zwłaszcza w pierwsze dni po odejściu ukochanej istoty. Serce nasze czuje się osierocone. To odejście tak nagłe i bezpowrotne, a zwłaszcza to absolutne milczenie osoby, która tyle z nami mówiła i z którą myśmy tyle mówili, dzielili, odbiera niejako chęć do zawierania nowych przyjaźni, powrotu do obowiązków codziennego życia. Wszakże trzeba tę nić przerwaną na nowo spoić, albowiem tryb życia musi się dalej potoczyć. Owa święta zasłona utkana z cichości i milczenia, która świętą rodzinę odznaczała spośród innych rodzin blisko lat 30, wraz ze śmiercią Józefa odpadła. Dziewiczy ojciec Jezusa odszedł, wierny wierze swej, ale niepocieszonej widzeniem, bo zostawiał poza sobą Chrystusa, o którym wiedział, że jest Synem Boga, ale który nie uczynił ani jednego cudu, aby to udowodnić. Chrystusa, który żył życiem zwykłym, niczym nie zwracając na siebie uwagi. Ten program bezbarwny był pełniony przez 30 lat, bo z wyjątkiem pozostania w świątyni pośród uczonych, ani jednego słowa Jezus nie przemówił na wykazanie swej boskości, swego posłannictwa, swej niezrównanej wielkości. Józef o nic się nie pytał. Jezus pod tym względem zdaje się nie udzielił mu się, a tak się stało dla dobra naszego, dla korzyści naszej, bo my zawsze pragniemy jakiejś nadzwyczajności, zapewnienia, że wysiłki nasze godne są uznania, że są przyjęte przez Boga. Marzymy wciąż o czymś lepszym niż to, co stało się naszym udziałem.
Po co to i na co? Przecież Bóg jeden wie, czego chce i co dla nas jest najkorzystniejsze. Umieć być zadowolonym ze swojego położenia, rodziny, ze swego zdrowia, mienia, umieć przyjmować stany duszy, doświadczenia jej zesłane bez targowania się z Bogiem, bez wybierania tego i odrzucania tamtego. To dopiero wszystko przyjęte, zniesione za przykładem świętego Józefa, dałoby nam w godzinę śmierci taki sam pokój duszy, taką samą pogodę ducha. Bywają dusze, mówi Fenelon, które nie mogą znieść myśli, iż nie są serafinami, kiedy Bóg chce, żebyś była tylko aniołem. Józef ani kroku nie zrobił, by wyjść z cienia, w jakim Bóg chciał, by życie jego się potoczyło. Nasze dusze trawi gorączka niepokoju. Wielkim dziełem Jezusa na ziemi było przede wszystkim czynienie codziennie woli Bożej w życiu Jego ukrytym i wycierpienie gorzkiej męki. Dzieło ciche, ukryte i dzieło twarde, srogie. Józef i Maryja nie mieli innego programu. Józef wprawdzie nie poszedł jak Maryja na wyżynę Kalwarii, lecz ta druga część programu została dla niego zastąpiona i to w znacznej mierze owym dojmującym ogołoceniem serca, z którym zszedł z tego świata, nic nie wiedząc o chwale Syna swego, nie zobaczywszy nic z dzieł i prac Jego boskiego posłannictwa. Mniejsza o resztę, mój Boże, trzeba by Twoja wola się spełniała. To jedno jest jedynie konieczne, potrzebne. Czy umrę wcześniej, czy później, z tej lub innej choroby, całkiem na duszy oczyszczony lub nie, mniejsza o to, bylem umierał w chwili, z choroby i w stanie doskonałości, jak się Panu spodoba. Wszakże z punktu rodzinnego śmierć Józefa była wielkim wydarzeniem. Jezus odtąd obejmował pierwsze miejsce w rodzinie, był szefem warsztatu, głową rodziny i oficjalnym opiekunem swej matki.
Zabrał się z odwagą do obowiązków swoich, wrócił do pracy, przyjmował zamówienia, chętnie służył klientom. Starał się dogodzić ich wymaganiom, z góry wiedząc, że niejeden czynić będzie porównanie między synem a ojcem, zwłaszcza jeżeli wykonanie pracy nie zadowoli go lub nie wszyscy od razu będą obsłużeni pierwsi. Nasza pobożność może tu różne szczegóły sobie przywieść przed oczy i rozmyślać. Jezus chciał zaznać wszystkich przykrości i upokorzeń rzemiosła swego, albowiem był tym, którego Ewangelia zwie cieślą, synem cieśli. Oto cała jego genealogia dla mieszkańców Nazaretu. Jak bardzo jesteśmy daleko od królewskich przodków, zwłaszcza daleko od boskiego ojcostwa, tak skrzętnie ukrywanego przed wszystkimi. Delikatną zasłonę Jezus też zarzucał na błogą, głęboką, poufną zażyłość między sobą a matką swoją. Czy mówił jej, iż niedługo ją opuści? Czy odkrywał jej okrutną przyszłość? Czas uchodził. Chrystus dochodził lat dorosłego mężczyzny. Posłannictwo Mesjasza miało niebawem się rozpocząć na zewnątrz. Miecz boleści miał coraz głębiej przeniknąć duszę Maryi, która zarazem doświadczała słodkiej radości ostatnich dni, spędzonych sam na sam ze Synem swoim, Bogiem swoim, i dojmującego cierpienia serca z perspektywy nieuniknionej rozłąki, która miała nastąpić. Jakże wielką rzeczą musi być ból, cierpienie, kiedy Bóg je sieje pod tysiącznymi postaciami na każdej ścieżce życia naszego. A Maryja była coraz więcej milczącą, coraz bardziej zamyślona. Jezus bywał również głębiej zamyślony, był Bogiem, lecz zarazem i człowiekiem prawdziwym. Jako człowiek czuł się synem, synem Maryi i widział zbliżający się dzień, w którym miał ją pożegnać bezpowrotnie.
Czy jako człowiek nie doznawał uroku rzeczy i miejsc nas otaczających, a silniej i rzewniej do nas przemawiających, bośmy je kochali, a mamy je opuścić? Czy samotny Jezus wchodził na wzgórze wznoszące się nad mieściną, wzrok jego obejmując rozległy horyzont, widział w oddali ziemię, jaką miał przebiec. A widok był wspaniały. Na prawo morze i Karmel, na lewo góry Galaad, wąska dolina, którą przecinał Jordan. Tam Jan Chrzciciel już nauczał i chrzcił. Naprzeciw wzgórza Enganin, z tyłu Hermon zawsze śniegiem pokryty, a hen dalej niż Samaria, niewyraźnie zarysowywało się miasto Jeruzalem, oczekujące swego Mesjasza i przygotowujące mu okrutny triumf krzyżowy. Wtedy dusza Chrystusa wzruszała się. Czas już bliski, czas już bliski. Od dawna Jezus cierpiał nad tym, że przy spotkaniu tylu nędz ludzkich, tylu trędowatych, paralityków, niemych, ślepych, nie mógł ich uzdrowić. Godzina Jego nie nadeszła jeszcze. Czas już bliski, czas już bliski. I każdy powiew wiatru zdawał się echem powtarzać mu gorące słowa Jana Chrzciciela wołającego do tłumów. Pośrodku was stanął, którego wy nie znacie, którego łopata w ręku jego i oczyści bojowisko swoje i zgromadzi pszenicę do spichlerza swego, a plewy spali ogniem nieugaszonym, bo już siekiera do korzenia drzew jest przyłożona. Czas już bliski, czas już bliski. I Jezus odpowiadał na głos swego poprzednika wołaniem, które było wyrazem Jego gorliwości, Jego miłości, Jego nienasyconej żądzy zbawienia ludzi. Godzina bije, godzina wybiła, ecce venio. Oto przychodzę do Ciebie, o ludu mój. Oto idę, Ojcze, aby wypełnić wolę Twoją, która jest zbawieniem świata całego.
Gdy ten gorący zew miłości rozbrzmiewał ponad miasteczkiem Nazaret, nikt tam na dole w mieścinie nie domyślał się owej wielkiej tragedii miłości, która miała się niebawem rozegrać. Na tym ziemskim padole człowiek często przechodzi obok czynników swego zbawienia, a nawet nie wie o tym. Nie wie o tym, bo rzeczy niewidzialnych nie widzi, bo zapoznaje siłę łaski, bo nie chce wierzyć w potęgę modlitwy. Wreszcie, bo chcąc zawdzięczać wszystko sobie samemu, nie pamięta, iż może być zbawionym jedynie przez tegoż samego wiecznego Chrystusa i Odkupiciela, którego głos wołać będzie aż do skończenia wieków. Ja, ja jeden jestem zmartwychwstaniem i życiem. I schodząc z owych wzgórz, Chrystus powracał do małego domku swego, gdzie odnajdywał matkę swoją z dnia na dzień rzewniejszą. A także z dnia na dzień Jezus duszę swą utwierdzał w pragnieniu swoim. Jesień przeszła, zima się rozpoczynała. Jezus liczył 30. rok życia swego i nadeszła chwila tak upragniona, a zarazem tak bolesna, w której Jezus pożegnał swoją błogosławioną matkę, aby iść działać w pełni zbawienia świata. Wedle przyjętej opinii, która zaznacza, iż chrzest Jezusa odbył się w zimie, Chrystus opuścił Nazaret przy końcu grudnia lub na samym początku stycznia. Jakie dano powody rodzicom i krewnym na wytłumaczenie im odejścia Jezusa? Nic o tym nie wiemy. Najprawdopodobniej odszedł sam i zwrócił kroki swe ku Jordanowi, gdzie na niego czekali Jan Chrzciciel, gołąbek z nieba i głos z wysoka. Ten jest Syn mój miły, w którym upodobałem sobie. Maryja pozostała w Nazarecie.
Prezentowane rozmyślania pochodzą z książki Najświętsza Panna wzorem pokory i cichości autorstwa Perroy Louis. Pozostałe książki i dzieła duchowości chrześcijańskiej nabędziesz na stronie najejgłowie.pl.